Ja powiem takie świadectwo, które powiedziałem Jurkowi, a Jurek powiedział, no to powiedz na tym czasie, gdzie będzie na końcu. Wydaje się, wydaje się, że to jest taka prozaiczna rzecz, ale znacie na pewno taki fragment, gdzie jest napisane: szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane, prawda? I wszystko inne brzmi tak bardzo szeroko i, i możemy się zastanawiać, co to, co to może być. Ale jak e, e, bardziej to powinno być świadectwo osoby, która doświadczyła tego, czegoś z tego wszystkiego podczas swojej posługi. Mam na myśli Miniong Ester, kiedy ona usługiwała, bo była taka sytuacja, ja najpierw opiszę to od swojej strony. W przerwie poszliśmy na obiad do restauracji chińskiej. Złożyliśmy zamówienie i tam przy, przy ladzie były napoje takie różne, jakieś tam wietnamskie. No to stwierdziliśmy, że sobie zamówimy po jednym i zobaczymy, jak to smakuje. I, i jeden otworzyliśmy, on był taki bardzo słodki, ale przyszła mi taka myśl, to może byśmy coś dla Estery wzięli, bo ona Koreanka, tu jakiś napój wietnamski, może poczuje się chociaż trochę jakoś bardziej swojo i będzie jej przyjemnie z tej, z tej okazji. I mieliśmy dwa napoje właśnie dla jej męża i dla niej. Ja w przerwie zaniosłem jej, zostawiłem w pokoju tam, gdzie oni usługują. I co się okazało? W, w jakimś czasie wszedł Szymon, prawdopodobnie po wodę zdaje się, wszedł i mówi: słuchaj, Estera modliła się dokładnie o ten napój, bo to jest jej ulubiony napój. <laughs> I tak, <clears throat> i tak w temacie kazania jeszcze, jeśli chodzi o te uczynki Jezusa, życie dla Boga wydaje się być bardzo łatwe. To wszystko zaczęło się od jednej prostej myśli, która pojawiła się w mojej głowie. I jeśli chodzi o to, jak Estera w ogóle z mężem swoim się tu znaleźli, to było dokładnie tak samo. My się poznaliśmy na konferencji proroczej w Częstochowie i po wspólnym czasie, który spędziliśmy po jej usłudze, przyszła mi taka myśl. Dobrze by było, gdyby ona przyjechała do Kutna, przecież krzywego Bóg odwołał, jest wolny etat dla proroka. I tak po prostu ta myśl się pojawiła, zapytałem jej, zapytałem ją, jak ona się by zapatrywała na taką posługę, wyjaśniłem jej, co to za konferencja i tak dalej, i tak dalej.
Miała, dałem jej czas, żeby się zastanowiła, przemodliła. Minęło jakieś trzy miesiące, ona powiedziała, że jest gotowa, jest zdecydowana, tak? Więc ja odezwałem się do Jurka, przedstawiłem jemu sytuację. <laughs> On to przemodlił, sprawdził i tak dalej, zatwierdził, więc w ten oto sposób się znaleźli. I wydaje się, że to, czego Bóg pragnie od na, dla naszego życia w naszym indywidualnym planie czy szerszym planie, jako dla Kościoła, zaczyna się od prostych myśli, od prostych przekonań, odczuć, które są, które są w nas i które Bóg nam daje po to, żebyśmy coś z nimi zrobili.
Każde kazanie <laughs> mnie dotykało i każde uwielbienie, y, zwłaszcza jak żeśmy śpiewali to o miłości Bożej, że będziemy Go kochać, bo mi się przypomniało, jak taki chłopiec pięcioletni u nas schował się za perkusją. Pierwszy raz przyszedł do nas na społeczność, schował się za perkusją na naszym nabożeństwie. Jak skończyło się uwielbienie, wszyscy usłyszeli jego głosik i będziemy Ciebie kochać. Myśmy się wszyscy roztopili w kościele. I właśnie mi się to kojarzyło, jak, skojarzyło, jak żeśmy uwielbiali. No a jeśli chodzi o nauczania, to bardzo mnie poruszyło to siedzenie u stóp Jezusa Marii. Bardzo mnie to dotykało. No i potem kopanie studni y, i od, y, szukanie tego swojego ja muszę. Także to dla mnie było najmocniejsze.
Witam wszystkich. Ola z tego kościoła. Ja to sobie <laughs> zapisałam w ogóle parę rzeczy, które jakby dotykały mnie. Właściwie od samego początku, nawet jeszcze, wiecie, doświadczamy tego nawet, że jest konferencja, że słyszymy. Ja powiem szczerze, że miałam się zająć też jakby zakupami i już dla mnie było takim świadectwem. Chwała Bogu za mój kościół. Wiecie co? Jeden, jedna informacja, zgłosiły się osoby do pomocy, do tego po prostu zwarci, gotowi, do tego, żeby po prostu usłużyć. Każdy znał swoje miejsce. Rewelacja. Chwała Bogu za was. Dziękuję wam, że to było po prostu ja muszę. Ja muszę pomóc, ja muszę być i, i, i po prostu usługiwać i doświadczać Pana. To jest po prostu niesamowite, także dziękuję wam bardzo. Modlitwy. Po prostu, wiecie co, one się tak jakby powielały. Byłam prawie u każdego pastora. Tak, u, u każdego. Mam wszystko nagrane, wiecie, że one się jakby jedno z drugim powielały i po prostu no, trafione po prostu w stu procentach. Także to jest nasz Bóg, jeden duch, jeden Jezus, nasz Pan, nie? Jeżeli chodzi o właśnie o kazania, Chyba najbardziej, bo każde słowo jest jakby, jakby zaszczepione we mnie, ale właśnie to ja muszę. Wiecie, to jak właśnie Marek wczoraj mówił, że ja mówię, gdzie jest to, że ja muszę, bo teraz to wiecie, wiecie, taka jest psychologia, no przecież ja nie muszę, są inni, tak? I wiecie co, ja poszłam do modlitwy i mówię, wam, mówię im, że wiecie, ja praktycznie no, jestem sporo nawrócona, ale powiem szczerze, że chciałabym być tak zwariowana jak kiedyś <laughs> dla Jezusa. Właśnie trzydzieści lat temu, gdzie właśnie na, mówię, że mój syn ma teraz maturę i my po prostu potrafiliśmy na trzy dni przed moją maturą wyjechać na konferencję. Wiecie, to jest po prostu i zdałam i wszystko było okej, tak? Także wiecie, ja muszę i ja po prostu tego chcę, to co ma Jezus dla mnie. Amen.
Po pierwsze miałyśmy radość, o której już mówiłam, a po drugie y, cieszyłam się z radości mojej siostry. Ona nie jest jeszcze gotowa, żeby to powiedzieć, ale ja widzę w niej przemianę. Była na usłudze u Kim i, była, i modlili się tutaj pastorzy i ja widzę, widzę, że jest zmiana i raduję się tą zmianą tak bardzo, że nie potrafię tego zatrzymać dla siebie. A ona z czasem powie.